Dzisiaj kolejny owoc mam Państwu do pokazania. Jest to guawa. Po polsku nazywa się albo guawa, albo gujawa. E, po chińsku nazywa się 番石榴, ale wszyscy na Tajwanie nazywają to po prostu bala. A więc ten owoc, nie trzeba go specjalnie obierać. Skórka jest bardzo cieniutka i można spokojnie zjeść. Najpierw ogonek i po prostu go kroimy na ćwiartki. O. W środku wygląda tak. Ma biały miąższ i mnóstwo maleńkich pestek. Te pestki są dość twarde i niektórzy uważają, że trzeba, nie można ich jeść, że trzeba je wyciąć. Jednak w naszej rodzinie my najbardziej właśnie lubimy środkową część tego owocu. Bo jak widać tutaj, środkowa część, ta właśnie z pestkami, jest najbardziej miękka, a tu przy skórce jest dużo bardziej twarde. I środkowa miękka część jest najbardziej słodka. Niektórzy wykrawają tę miękką środkową część i jedzą tylko tę część przy skórce. Jednak my lubimy jeść całą bala. Na Tajwanie robi się soki z bala oraz można kupić suszone, suszoną guawę, jak i na night marketach, czyli na marketach nocnych, można kupić takie kawałki guawy, już bez pestek, w torebeczce i z jakimś tam proszkiem. I to jest jakoś przyrządzane specjalnie, nie za bardzo wiem jak. W każdym razie jest to pyszne. Tajwańczycy lubią jeść ją posypaną takim proszkiem. To jest, nazywa się meizifen. Meizifen jest zrobiony z, z śliwek. To jest taki proszek śliwkowy. I po prostu maczają w tym. On jest troszkę słodko-kwaśny, ten proszek. Maczają w tym i zajadają. Pycha. Dziękuję. Mogę już skończyć nagrywać, co? Ja długo mam mieć ten pozycji.